200 zmiana.
No i popatrzmy, Karolina Szczepaniak, Alicja Tchórz to zapewne faworytki. Zmieniła tutaj troszkę program startów Alicja Tchórz. Zrezygnowała ze 100 metrów stylem grzbietowym, ale zdecydowała się na dwie dwusetki w ciągu jednego bloku finałowego. Alicja Tchórz tor szósty, na torze czwartym Karolina Szczepaniak. No a brązowy medal zapewne powalczą Chwadeczko, Sieńczyk, a może ktoś jeszcze. Tchórz i Szczepaniak. Pierwsze 50 metrów, 28,7 sekundy. Karolina Szczepaniak, AZS Katowice na prowadzeniu. No w stylu grzbietowym lepsza powinna być Alicja Tchórz, a to przecież rekordistka Polski właśnie stylem grzbietowym. Dobry występ na tym dystansie podczas Mistrzostw Świata w Stambule. Alicji Tchórz rekord życiowy 2,11 z ułamkami. Zobaczymy, jak w dniu dzisiejszym spisze się Kaliszanka trenująca we Wrocławiu. 100 metrów i bardzo blisko siebie. Dobrze tutaj Karolina Szczepaniak poradziła sobie stylem grzbietowym. Tchórz, Szczepaniak, dwie setne różnicy na korzyść Karoliny Szczepaniak. To może coś niespodziewanie. No i styl klasyczny. No i zapewne dojdzie tutaj do walki w stylu dowolnym, bo stylem klasycznym pływają w miarę podobnie, chociaż lepiej teraz Alicja Tchórz rozpoczęła ten styl klasyczny. Prowadzi, ale różnica dalej minimalna, 18 setnych. Trzecia jest Chwadeczko. No i to ona w stylu klasycznym powinna się wysunąć na trzecią pozycję, chociaż jeszcze Jowita Sieńczyk, która pływa dobrze stylem klasycznym. No i Tchórz, Szczepaniak, ostatnie metry w stylu klasycznego i za chwilę odpłyną tym najszybszym ze styli. Pół sekundy przewagi Alicji Tchórz. No i chyba już ambitna zawodniczka Juwenii nie odda tego zwycięstwa. O brąz walczą Chwadeczko, Sieńczyk, a może jeszcze Karolina Urbańska. 175 metrów. Tchórz już prawie sekunda przewagi nad Karoliną Szczepaniak. No ile znamy Alicję Tchórz, to ona sobie już nie pozwoli na to, aby tutaj przegrać. 2,11 było w Istambule, a dzisiaj na pływalni w Ostrowcu podobny wynik. 2,12,07, ciutkę wolniej. Karolina Szczepaniak jest druga, 2,13 i 15 setnych, a trzecia Zuzanna Chwadeczko z Lublinianki. 2,15,51. Tak wygląda podium. Tchórz, Szczepaniak, Chwadeczko. A przed nami kolejne półfinały. 100 klasycznych panów.